Dla kogo robisz?
Dla mamy.
No bo mama bardzo chciała pojechać na święta w ciepłe kraje.
Ja mam pomysł.
Prezent. Cześć, witajcie w świecie Matyldy. Słuchajcie, jak widzicie, my już mamy świąteczny klimat, choinka, tutaj różne ozdoby i się czujemy po prostu bardzo świątecznie. A i dzisiaj będzie też o tym odcinek. Będziemy robić prezenty na święta i na Nowy Rok. Zamówiłam wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne na czytam.pl i dzisiaj przyszła moja paczka. Już się nie mogę doczekać, żeby ją otworzyć. Otwieramy. Jest duża, co nie? I tutaj mamy torbę z czytam.pl i pięknego kotka. Zabieramy torbę i wywalamy. Patrzymy, co tutaj mamy. Patrzcie, jaka jest ładna torba z książki. Zobaczcie, zamówiłam pisaki. To są takie specjalne pisaki, którymi się dmucha tak jakby i one zmieniają kolor pod takim specjalnym pisakiem. I to wszystko tutaj mamy. Następne, co tutaj? Co my tu jeszcze mamy? Zobaczcie. To są specjalne pisaki do rysowania na czarnych kartkach i tu też są takie specjalne, ładne kolorowanki. Zobaczcie. Tutaj są szablony do tych pisaków, którym się dmucha i też do tych. A ja jeszcze chciałam Wam tu pokazać, że te pisaki możemy nimi po koszulce albo tak jak widzicie po tej torbie może spróbujemy. Dobra. A tutaj są markery, jak widzicie, takie bardzo jasne kolory i bardzo mi się podobają. Są takie żywe. Co my tu jeszcze mamy? I mamy tu jeszcze o taki duży zestaw właśnie tych pisaków do dmuchania i dużo szablonów. Więc otworzymy go. Jeszcze tutaj mamy taki bonusik, zakładkę do książki. Pierwszy prezent będę robiła dla mojej babci. Tutaj w tym zestawie mamy takie specjalne czarne kartki i o takie pisaki. No. Takie metalowe są trochę te kolory. Bardzo ładne. To co? Maluję. Już pokolorowałam i dałam w ramkę i tak ładnie wygląda. Piękny prezent dla babci. To odkładamy i zabieram się za następne prezenty. Teraz otwieramy ten duży zestaw. Do tego zestawu potrzebuję pomocnika. Chodź, Kala.
Cześć.
A, Kacia przyszła. To co, otwieramy?
Tak.
Co my tu mamy? Zobaczcie, ile mamy pisaków.
No, nie mieliśmy tyle jeszcze.
I tutaj musimy te pisaki wsadzić. O, tutaj są specjalne miejsca na pisaki. Otwieram.
Kurczę. Ja też będę pomagała.
Dobra. No to ładnie dajmy, ładnie dajmy.
Ała!
Patrz, ładnie dajmy, tak jak tutaj jest, kolorami.
Okej.
Otwieramy teraz szablony. Zobaczymy, jakie to są. To też są kartki. Popatrzcie. Tutaj mamy też szablony, tylko w wersji świąteczną. To Kacia, chyba świąteczną, czy jaką?
Może ja zabiorę takie palmy?
Może świąteczną, bo to prezent.
Ja wiem, mam pomysł.
No.
Tutaj damy tą palmę, a tutaj damy świąteczne. I te.
Dobry pomysł, no to proszę. Kacia robi obrazek z naszych szablonów. Dla kogo robisz?
Dla mamy.
Dobra, a ja robię taką koszulkę albo dla koleżanki, albo dla siebie. Dobra.
A ja nadal muszę wyciągać z szablona. Bo tu jeszcze bombki mam do zrobienia takie.
Zobaczcie, jaką zrobiłam piękną koszulkę świąteczną. Dam ją albo koleżance, albo może cioci, kuzynce, no nie wiem, jeszcze zobaczę. Taką świąteczną na Wigilię w sam raz będzie.
A ja zrobiłam taki obrazek. Tutaj jest palma, a tutaj jest choinka.
No bo mama bardzo chciała pojechać na święta w ciepłe kraje, no ale niestety nie daliśmy rady, więc ma taki obrazek specjalny, żeby sobie myślała trochę o choince i trochę o palmie, więc to jest tak. O, albo można powiedzieć też, jak na Hawajach spędzają zimę, a jak u nas w Polsce. Tak wyglądają nasze świąteczne koszulki. Tańczymy! Czas nagrać TikToka.
A, moja torba! Zobaczcie, zrobiłam ją troszkę taką świąteczną, z gwiazdeczkami. My idziemy robić dalej prezenty, a Was zapraszam do zasubskrybowania kanału i dajcie łapki w górę i subskrybujcie. To do zobaczenia! A jak chcecie zrobić podobne prezenty, to link macie pod spodem. <laughs> Pa, pa! Pa, pa!